Witam Cię w kolejnym materiale wideo, w którym chcę odpowiedzieć na pytanie, czy aby na pewno konopie siewne są odpowiednie do Twojej diety, czy warto je zastosować u siebie, jakie są wartości odżywcze, czyli jeżeli tak, to dlaczego warto stosować konopie siewne. Zapraszam do oglądania. Witam Ciebie, nazywam się Przemysław Bulski, jestem lifestyle coachem i ekspertem od skutecznego rzucania palenia. W tym odcinku chciałbym odnieść się i omówić zalety wynikające ze stosowania w swojej diecie e, konopi. Tutaj mam białko konopne jako przykład. Oczywiście, jak w przypadku większości wynalazków, historia konopi sięga trzech tysięcy lat przed naszą erą i musimy cofnąć się do takiego kraju, jakim są Chiny. Taka ciekawostka, Polska jeszcze niedawno, bo w dwudziestym wieku była ekspertem w uprawie konopi. Uprawa konopi jest bardzo łatwa, nie wymaga praktycznie żadnych oprysków, jest jedną z najszybciej rosnących roślin, stąd też dusi wszystkie chwasty i jest mocno odporna na wszelkie pasożyty i choroby. Z niej wytwarza się papier, tekstylia, ubrania, plastik biodegradowalny, farby, paliwo bio, no i oczywiście pasze dla zwierząt, między innymi takich, jakim jest człowiek. Jakie są różnice pomiędzy konopią siewną a indyjską? Oczywiście tutaj chodzi o, e, o to, że konopie, e, które są możliwe do uprawy, czyli konopie siewne, bez żadnych pozwoleń, legalnie, mają dużo mniej T H C, a dużo więcej C B D, czyli kanabinoidów. Dobra, jakie są zalety stosowania konopi w diecie? E, pierwsza sprawa, dotknijmy białka. Nie zawiera inhibitorów trypsyny, czyli chodzi o to, że trypsyna ułatwia rozłożenie białka w jelicie cienkim, aby ciało mogło zużyć znacznie więcej aminokwasów, które są dostarczane organizmowi. Inhibitory trypsyny natomiast, zawarte na przykład w mięsie, orzechach, soi czy niektórych leguminach, czy białkach jaj, powodują, że mniej białka jest faktycznie przyswajalne. Tutaj tego nie ma. Białko jest na poziomie trzydzieści procent, czyli zdecydowanie więcej niż chia, niż siemię lniane. Tam będzie, nie wiem, osiemnaście do dziewiętnastu procent, tu jest trzydzieści procent. Zauważ, że jest to więcej znacznie niż wszelkiego rodzaju białka pochodzenia zwierzęcego, jak i no, roślinnego. Ciekawą rzeczą tutaj w tym przypadku jest budowa białka konopi, gdzie są to białka globularne, edestyny i albuminy, które są łatwo przyswajalne dla organizmu ludzkiego. Dla przykładu fasola, leguminy zawierają tak zwany kwas fitynowy, saponiny, które utrudniają przyswajanie białek. Tutaj tego nie ma.
Dodatkowo te białka w postaci edestyny, albuminy pobudzają Twój układ odpornościowy i wchodzą w skład wielu enzymów, hormonów i fibrynogenu, tak jak zresztą białka generalnie. W przypadku konopi mamy również oczywiście do czynienia z białkiem kompletnym. Nieprawdą jest, że produkty roślinne zawierają tak zwane białka niekompletne, zawierają nieco mniej aminokwasów egzogennych. Niektóre białka mają tego więcej, niektóre mniej. Tutaj w przypadku białka konopnego ważną rzeczą jest chociażby arginina, wysoka jej wartość stosownie do produktów roślinnych, czyli pobudzenie układu krążenia, zwiększenie produkcji tlenku azotu, no i obniżenie wskaźnika białka C-reaktywnego, czyli tak zwane C R P, stany zapalne. Co do poszczególnych aminokwasów, może zróbmy tak, co do ich ilości w konopi i innych produktach roślinnych, przesyłam Tobie link do badania naukowego, tam też znajdziesz znacznie więcej informacji odnośnie zawartości poszczególnych aminokwasów w białku konopnym. Pamiętaj, że tam są podane wartości na sto gram, na sto gram surowego produktu. W przypadku takiego produktu, czyli białka konopnego, tych aminokwasów będzie oczywiście proporcjonalnie i odpowiednio więcej. Warta zauważenia jest jeszcze jedna kolejna rzecz, czyli kwas gamma-linolenowy. Pozytywne oddziaływanie przy takich dolegliwościach jak zespół przedmiesiączkowy, czy no cóż, redukowanie objawów menopauzy. Duża zawartość błonnika, kolejna bardzo ważna rzecz. dwadzieścia procent to błonnik rozpuszczalny, osiemdziesiąt procent to błonnik nierozpuszczalny, czyli o, e, oczywiście oddziaływanie pozytywne na Twoją mikrobiotę, odżywienie jelit, zwiększenie uczucia sytości, ale to już jest taki efekt uboczny. No i na sam koniec bardzo ważna rzecz. Proporcja omega sześć do omega trzy w przypadku konopi to, uwaga, dwa i pół do jednego, czyli całkiem zbliżona do tego, jak to faktycznie powinno wyglądać w naszym organizmie. Relacja do omega trzy do omega sześć to bardzo ważny i niesłychanie rozległy temat, dlatego nagram osobny materiał, ale w skrócie. Odpowiednia ilość omega trzy w relacji do omega sześć to między innymi silny układ odpornościowy, beta-oksydacja kwasów tłuszczowych wyższa o dwadzieścia do trzydziestu procent, czyli więcej smalcu spalisz, lepsza elastyczność błony komórkowej, przez to lepsze odżywienie komórki i działanie oczywiście przeciwzapalne. Gdy mówimy o minerałach, no cóż, e, świetne źródło e, potasu, sodu, wapnia, magnezu, siarki, e, żelaza, cynku, selenu. Selen ważny z perspektywy glutationu zredukowanego, czyli najważniejszy antyutleniacz w naszym organizmie. A jeżeli chodzi o cynk, no cóż, nie tylko sportowcy potrzebują cynku, szczególnie teraz, kiedy wzmacniamy, chcemy wzmacniać nasz organizm, cynk jest tutaj niezastąpiony.
Mocniejsze włosy, paznokcie, skóra u mężczyzn, no cóż, panowie, testosteron. Konopie to oprócz oczywiście ziarna, to również kwiatostan i olejki C B D, ale zalety i stosowanie olejków C B D już omówię w odrębnym filmiku. Tymczasem poproszę o pytania. Podobało Ci się to, co robię? Łapka w górę, subskrybuj kanał. Masz, a nie chcesz mieć problemu z paleniem papierosów czy zrzucaniem zbędnych kilogramów, albo jednym i drugim, pisz śmiało informacje oczywiście pod filmikiem. Tymczasem pozdrawiam Ciebie serdecznie. Trzymaj się, cześć.